To, co łączy te filmy, poza datą oczywiście premiery, to jest to, że o obu z nich można powiedzieć, że próbują eksplorować polską nowoczesność, czyli modernizowanie się polskiego społeczeństwa. Jest to jakby taki wspólny temat tych, tych, tych dwóch filmów. I w tym sensie chronologicznie wypada zacząć od Ziemi obiecanej, ponieważ można powiedzieć, prawda, że to jest obok, jeżeli mówimy o pierwowzorach literackich, obok Lalki, jedna z najgłębszych prób zmierzenia się z początkami kapitalizmu i przemiany społeczeństwa agrarno-szlacheckiego w społeczeństwo innego rodzaju. Za chwilę <laughs> więcej o tym. W, w, że jeżeli jest to właśnie taki, takie, te, te, ten, ten utwór najpierw Reymonta, a potem jego przepracowanie przez Wajdę kilkadziesiąt lat później, sięga właśnie początków polskiego kapitalizmu. Oczywiście, kiedy Wajda zrealizował ten film, to, który został przyjęty z jednej strony jako wielkie dzieło, z drugiej strony, prawda, pojawiły się takie sugestie pewnego rodzaju koniunkturalizmu. Chodzi o to, że ten obraz kapitalizmu, którego takim podstawowym wcieleniem jest to, jak pokazywana jest Łódź i jak pokazywane jest miasto w powieści, a potem w filmie, jest obrazem negatywnym, prawda? To jest, to jest obraz molocha, który pożera wszystkich, którzy się w nim znajdą, który pozbawia, można powiedzieć, w pewnym sensie ludzi duszy. Ta, w tej, w tej scenerii, prawda, sekwencji, w której masy robotnicze idą do Łodzi, przyzywane przez gwizdek fabryki, o tej samej porze, prawda, wszyscy, taka masa, można powiedzieć, że to jest taki przemarsz zombie, prawda, takich postaci zupełnie już wypranych, nie wiem, z, z, z emocji, z duszy, puste ciała. Tutaj oczywiście odpowiednio działa charakteryzacja, odpowiednio wyreżyserowana pogoda i rytm, rytm muzyczny tej, tej sekwencji. Reymont zajął się tą, zajął się Łodzią jako tematem. W, w, w tysiąc osiemset zaczął zbierać materiały w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Jak twierdzą rozmaici badacze, inspiracja, zachęta płynęła ze środowiska jego przyjaciół czy sojuszników związanych z narodową demokracją. Z, tutaj warto podkreślić ten wpływ. Roman Dmowski, zresztą podstawowy ideolog tej formacji, poświęci, poświęcił książce duży, duży artykuł po tym, kiedy ona się ukazała w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku.
W, dlaczego, dla, dlaczego to podkreślam? Dlatego, że w pewnym sensie ten, ten pierwszy impuls, prawda, który dotyczył tego, dlaczego Łódź może być interesującym tematem, płynął z dostrzeżenia w Łodzi jako właśnie mieście gwałtownego kapitalizmu, więc mieście silnej konkurencji, silnej rywalizacji, takiej przestrzeni, w której rywalizują między sobą narody. To jest, prawda, to rozpoznanie Romana Dmowskiego, które za chwilę on bardzo mocno sformułuje w tysiąc dziewięćset trzecim roku w, te, w takim swoim dużym tekście publicystycznym Myśli nowoczesnego Polaka, w którym z jednej strony dokona krytyki, takiej diagnozy, krytycznej diagnozy społeczeństwa polskiego jako społeczeństwa z przyczyn historycznych, z, z, z powodu wpływu religii chrześcijańskiej jakoś biernego, niezdolnego do aktywizmu życiowego, znaczy zdolnego, ale nie, jakby nie korzystającego ze swojego potencjału, tak należałoby powiedzieć ściślej, z jednej strony, a z drugiej strony zwrócił uwagę na to, że dla, dla Dmowskiego najważniejszym takim bytem, można powiedzieć, działania w, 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 w rzeczywistości jest naród, ten podmiot, podmiot zbiorowy, jakim jest naród, i można powiedzieć, narody w sposób naturalny rywalizują ze sobą. Perspektywa Dmowskiego była tego rodzaju, że jest to też rywalizacja, w której w ogóle nie powinna się pojawiać kwestia etyczna. Nie pytamy o to, czy narody ze sobą rywalizują dobrze czy źle, do jakiego rodzaju się uciekają zabiegów. Istotne jest to, czy narody ze sobą rywalizują skutecznie. On był pełen, pełen podziwu dla cywilizacji niemieckiej jako właśnie takiej, która jest skuteczna w zapewnianiu yy, prawda, yy, yy, Niemcom yy, właściwego właściwego, właściwego życia. I Łódź, prawda, jako miasto, w którym obecne były, rywalizowały ze sobą, można powiedzieć, trzy żywioły, niemiecki, polski i żydowski. Byli tam też Rosjanie, ale stanowili no, znikomą w gruncie rzeczy mniejszość. Była, wydawała się tutaj dobrym, dobrym, prawda, polem do tego rodzaju eksploracji. I to w powieści jest bardzo mocno wyraźne nie tylko we wszelkiego rodzaju ogólnych opisach relacji handlowych, no ale przede wszystkim w tym, jak przedstawiona jest trójka przyjaciół, prawda? Moryc Welt, Baum i, i Karol, Max Baum i Karol Borowiecki, Polak, Niemiec właśnie i Żyd, wspólnie studiowali na Politechnice, prawda, wracają po studiach, studiowali w Rydze, wracają po studiach do, do, do Łodzi. Tutaj podejmują z jednej strony pracę w, w fabrykach, marząc o tym, żeby osiągnąć szczyt tej hierarchii, prawda, łódzkiej, czyli stać się właścicielami własnej, własnej fabryki. W powieści ta historia jest przedstawiona jako historia rywalizacji, która w gruncie rzeczy niweczy przyjaźń.
Jest to historia przekupstwa, zdrady, jest to historia, w której bohaterowie przegrywają w pewnym sensie. Najbardziej przegranym jest właśnie może Karol Borowiecki, który, który nie tylko, nie tylko właśnie zostaje zdradzony i zmuszony do niechcianego małżeństwa, ale też przede wszystkim jest pokazany jako ten, który za cenę wykorzenienia. W pewnym sensie wszyscy bohaterowie są tutaj wykorzenieni, prawda? To znaczy są, Max Baum odcina się od swojej rodziny, od korzeni niemieckich, podobnie jest z Morycem, podobnie jest właśnie z Karolem Borowieckim. Ale w powieści jest to, można powiedzieć, wyraźnie wyprofilowane w ten sposób, że to odcięcie się Karola Borowieckiego od tradycji szlacheckiej jest waloryzowane negatywnie, co w końcowych scenach, prawda, można powiedzieć, Karol, Karol zrozumie, kiedy, kiedy jakby pełen goryczy przy przypadkowym spotkaniu dawnej narzeczonej Anki, teraz siostry zakonnej, dokona, można powiedzieć, takiej krótkiej rekapitulacji swojego, swojego życia. I z jednej strony zatem u Reymonta jest tak, że właśnie mamy tę no, nieprzyjemną w gruncie rzeczy historię, prawda, złamanej przyjaźni w kontekście takiej rywalizacji handlowej. Z drugiej strony natomiast wyraźnie idealizowana jest ta polska tradycja szlachecka. Tam jest wiele takich scen, w których Borowiecki jest pokazywany jako niezwykle piękny mężczyzna, tego tak, tak piękny, że wszyscy się za nim oglądają. Nie tylko tych kilka kobiet, które tam ulega w toku powieści, prawda, jego, jego urokom. W takim interesującym, interesującym momentem, zresztą też wykorzystanym w filmie, jest scena w teatrze, kiedy, kiedy Karol stoi dumnie, prawda, tak się rozgląda, kto przyszedł. Wbrew pozorom teatr, tam teatr mieszczański, prawda, jest pokazany nie jako miejsce, w którym ludzie oglądają spektakl, tylko jako miejsce, w którym ludzie są oglądani przez innych ludzi, prawda? Ludzie się pokazują innym ludziom jako ci, którzy uzyskali odpowiedni status społeczny, którzy mają odpowiednie, odpowiednią biżuterię, prawda, pokazują siebie, a nie oglądają, a nie oglądają widowisko teatralne. Więc tak Karol demonstruje siebie i pisze o nim, prawda, Reymont z zachwytem, że taki piękny ten polski orzeł. Wajda wybiera w swojej interpretacji nieco inną tutaj konfigurację i te więzi między, między, między trójką przyjaciół, fantastycznie zagranych przez Olbrychskiego, Seweryna i Pszoniaka. To dla tych aktorów można powiedzieć też sukces tego filmu, prawda, był w, pewne, w pewnym sensie rodzajem ziemi obiecanej, bo od niego datuje się ich W powodzenie również w filmie, w filmie zagranicznym. Więc z jednej strony subtelnie są pokazane te więzi, z drugiej strony właśnie nie ma tutaj takiego wyraźnego momentu zerwania, ale skutkuje to również tym, że w pewnym sensie Karol przestaje być tak bardzo idealizowany, prawda? Jego motywacje już nie wynikają z, z presji otoczenia, tylko generalnie są jego wyborem, jego wyborem odrzucenia, prawda, pewnej wizji szlachetnego Polaka, który jak daje słowo honoru, prawda, to nie musi niczym potwierdzać, bo to jest oczywiste, że go dotrzyma. To, to jest pokazane, prawda, tutaj jako właśnie pewien dramat. To znaczy z jednej strony mamy Polskę szlachecką, w filmie to jest bardzo mocno podkreślane poprzez niezwykły kontrast ścieżki dźwiękowej. Proszę na to zwrócić uwagę pomiędzy sekwencjami wiejskimi w, w dworku, prawda, w Kurowie, dworku należącym do ojca Karola, a sekwencjami miejskimi. Wyraźnie mamy właśnie do czynienia z taką idealizacją tej scenerii wiejskiej, w której czas płynie inaczej, w której ludzie mają czas, żeby, żeby siebie słuchać, swawolić, by tak rzec, gdzie wszystko, prawda, czym, czym się gości przybyszy, pochodzi z pracy, no nie własnych rąk oczywiście, ale z pracy tegoż, prawda, dworku, gdzie i gdzie żyją ciągle dawne wartości. Te białe ściany polskiego dworku, jak pisał o tym na przykład Brzozowski, czy jak również pisał o tym bardzo krytycznie wspomniany już Dmowski, są tutaj, prawda, pokazane jako pewna miniona tradycja z jednej strony, bo widzimy, prawda, ten świat wokół Łódzki jako właśnie świat w kryzysie, w tym sensie, że świat w przemianie. Świat, który właśnie, w którym, w którym już nie sposób utrzymać, prawda, tego, znaczy mit można utrzymać, natomiast nie sposób utrzymać tego dworku ekonomicznie. Z, z, z drugiej strony, ale ciągle, prawda, wiszą tam, nie wiem, herby przodków, szable i ciągle pewien sposób, pewien etos szlachecki jest, jest tu żywy. Dla, dla, dla Karola to jest obciążenie, prawda? To znaczy tutaj Olbrychski gra właśnie postać, która chce to odrzucić. Uważa, że cały ten, całe to wyposażenie tradycji, etosu, swoiście pojmowanego honoru jest anachroniczne. Jest wyposażeniem, które w nowej rzeczywistości rodzącego się kapitalizmu, prawda, miasta, które dosłownie buduje się na błocie, to tak to pokazuje też Wajda w filmie, jest nie, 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 nieprzystawalne. Karol zresztą umiejętnie wykorzystuje to, że ma pewną aurę, prawda, właśnie etosu, etosu szlacheckiego, takiej nieco właśnie, jak powiedziałam, idealizowanej polszczyzny, ale wszystko, wszystkie swoje uroki, tak związane z jego polskością, jak związane z jego męskością, potrafi wykorzystać i chce wykorzystać w gruncie rzeczy na rzecz swojego tego sukcesu merkantylnego. Więc jest z drugiej strony właśnie przedstawicielem tego, do czego na przykład wzywał Dmowski, czyli właśnie do aktywności, aktywizmu, do tego, żeby, do tego, żeby podejmować wyzwania. Tu jest, tu jest pewna sprzeczność. My widzieliśmy ją w nieco innym wymiarze, prawda, właśnie też w Lalce na przykład, gdzie kupiectwo Wokulskiego było pewnym obciążeniem, prawda, w, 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 pewnych, w, w pewnych sferach. I w przypadku Ziemi Obiecanej, myślę, że zarówno i w powieści, ale Wajda to mocno wydobywa, jest to pokazane jako napięcie jakoś nieprzekraczalne, prawda? To znaczy jest to pokazane jako ten świat wartości wiejskich, szlacheckich, ziemia, no ziemiańskich to za dużo powiedziane, szlacheckich, właśnie takich dworkowych wartości jest nie do pogodzenia z tym molochem, który rośnie, u, który rośnie w miejscu, które nazywa się, prawda, Łodzią, w którym się mówi, prawda, ironicznie tak naprawdę o tym, że, że jest taki gatunek jak lodzermensch. I to jest właściwy gatunek człowieka, prawda, który w pewnym sensie właśnie już nie ma żadnej z tych narodowości, które, które wypełniają przestrzeń, przestrzeń tego miasta, tylko jest pewną szczególną odmianą człowieka aktywnego, zawsze gotowego do ryzyka, balansującego na granicy, a wręcz a często też przekraczającego wręcz granice oszustwa, kiedy to jest konieczne. To jest taki powtarzający się gdzieś tam w tle motyw, prawda, tych, którzy, żeby się chronić przed bankructwem, podpalają swoje fabryki. Prawda? Jeżeli one są ubezpieczone, to mają ubezpie- to, to yy, ubezpieczenie pokrywa ewentualne straty związane z bankructwa. Z drugiej strony, no to jest historia spalenia fabryki, która nie była ubezpieczona. W związku z tym jest to oczywiście koniec pewnego rodzaju marzenia i to, to są może najostrzejsze tutaj chwyty, ale, ale, ale wyraźne.